To wyszło 1 kwietnia, ale to nie jest prank, zresztą LEGO napisało to w opisie, to jest pierwszy trailer 17 sezonu Ninjago. Znaczy no, 17. Nie wiadomo, czy to będzie 17 sezon Ninjago, czy... Oficjalnie się to nazywa Ninjago Zjednoczeni i... No i cóż, no i czy wy to widzicie? To jest w ogóle... W ogóle grafika bardzo skoczyła i to mnie najbardziej zaskakuje. W ogóle widzicie tego Lloyda? To po prostu 4K Ultra HD Extended. W ogóle ja nie wiem, co tu się porobiło. RTX On. A zaraz wam pokażę Cola. Oto Cole, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, jakie to jest piękne? Zresztą widzieliście wcześniej ten trailer w całości, ale w ogóle... No dobra, rozczulam się nad grafiką, ale omówmy sobie, co tu w ogóle widzimy. No więc najpierw widzimy jakieś wybuchy, potem jakieś dyrdy-myrdy. Chyba ninja ratują mieszkańców przed jakąś kolizją wszechświatów. Czy my tu widzimy multiversum w Ninjago? Co to się dzieje? Potem widzimy takie wyrwy, na dole jest miasto Ninjago, to tutaj nie mam wątpliwości. Jakaś katastrofa w mieście Ninjago. Tutaj widzimy smoka, chyba jakąś pustynię, piramidę Azteków, jakąś planetę, a potem to się łączy i wszystko wybucha, czyli tak jakby coś jakby multiversum się wali. Czy zobaczymy coś w rodzaju Secret Wars, że całe multiversum się zawaliło i powstał z tego jeden świat i trzeba przywrócić wszystko do dawnego porządku rzeczy? Cóż, z opisu tego sezonu na to wychodzi. Zaraz wam przeczytam ten opis, ale wy widzicie, to jest ten mech Jaya z Evo i oni mają stroje z Evo, czyli Evo ma jakiś sens w stosunku do serialu. Wiadomo, w 16 sezonie już były jakieś nawiązania. Pixal miała mecha z Evo i Lloyd miał auto z Evo, ale no ale tutaj to no ciągną to dalej. No i brawo, brawo.
Ale wiadomo też, że będą mieli jakieś nowe stroje, ale dobra, przejdźmy do opisu. Opisu nie znam na pamięć, ale wchodzi w sumie o to, że coś tam z czasem, że coś się popsuło z czasem i że stworzyła się alternatywna rzeczywistość i ninja muszą wszystko przewrócić i spotykają jakichś łowców smoków. Śmierdzi to siódmym i dziewiątym sezonem, no bo siódmym to problemy z czasem, nie? A dziewiąty to łowcy smoków. No i tak to wygląda, to jest po prostu przepiękne, to jest przepiękne. No, trzęsę się, jak to oglądam, to jest genialne. Tytuł tego trailera to Nadchodzi burza i nic już nie będzie takie samo. Czyli nadchodzi coś większego od 17 sezonu. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się, siema.